Znakiem rozpoznawczym A D P dla mnie jest możliwość nowych wyzwań, poznawania ciekawych ludzi oraz możliwość rozwoju w pracy.
A D P to ludzie. Wszyscy dążymy do wspólnego sukcesu i moim zdaniem to jest znakiem rozpoznawczym A D P.
Znakiem rozpoznawczym A D P dla mnie to jest profesjonalizm, otwartość na nowe rozwiązania i kreatywność.
Znakiem rozpoznawczym A D P jest dla mnie możliwość rozwoju.
Z pewnością jest to dynamika firmy oraz silny i stabilny zespół w połączeniu z szerokim wachlarzem oferowanych produktów.
Znakiem rozpoznawczym w A D P jest solidność, rzetelność i atrakcyjne produkty na rynku usług kadrowo-płacowych.
Myślę, że jest to profesjonalizm ludzi, z którymi współpracuję, a to przekłada się na zadowolenie naszych klientów.
Dla mnie znakiem rozpoznawczym A D P jest profesjonalizm, e, i to, jakie mamy podejście do zespołu i jego możliwości. Jeżeli jesteśmy w stanie zrobić zadanie, to je wykonujemy.
Elastyczność, dzięki której moja praca jest łatwiejsza i mogę wykonywać swoje obowiązki dobrze.
Przede wszystkim jasna komunikacja i poczucie bezpieczeństwa.
Bez zastanowienia mógłbym odpowiedzieć, że tym znakiem rozpoznawczym jest realizacja usług na najwyższym poziomie, przy czym te usługi mają ludzką twarz, bo dotyczą elementów niezwykle istotnych dla klientów i pracowników naszych klientów, w istocie dotyczą wynagrodzeń.